Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowym formacie na tym kanale. Także jak widzicie, mam tutaj przed sobą grę Pod wrogim niebem od wydawnictwa Rebel. Jest to nowość, która służy jedynie do grania solo, także idealnie sprawdzi się na pierwszy film. Jeszcze tylko krótkie intro i zaczynamy. Tak oto wygląda przygotowana rozgrywka. Jednak nie do końca, ponieważ ta część powinna być nad tą, tworząc jedną długą planszę. Jednak strasznie ciężko takie coś by się nagrywało, dlatego postanowiłem to podzielić, czyli po prostu to, co musicie wiedzieć przy takim rozstawieniu, to że pierwsza kolumna z tej strony odpowiada pierwszej kolumnie z tej. I tak cała reszta po kolei. Mamy tutaj taki zielony znacznik, jest to znacznik toru badań. Celem gry jest doprowadzenie go na samą górę, dzięki czemu dowiemy się wszystkiego o obcych i ich pokonamy. Oczywiście należy to wszystko zrobić wcześniej, zanim statek matka dojdzie do momentu, gdzie tutaj mamy narysowaną taką czachę. W tym momencie natychmiast przegrywamy grę. Stateczki, które będą dolatywały do naszego miasta, będą je ostrzeliwać i wtedy będziemy tracić życie i oczywiście dojdziemy do czachy, również natychmiast przegrywamy. Także wiecie, jaki jest cel gry, przechodzimy od razu do grania. Gra dzieli się na trzy fazy. Pierwsza faza jest to faza kości. Mamy tutaj nasze pięć kości, dwie białe i trzy szare. Zaraz opowiem, o co chodzi. Pierwsze co, rzucamy kośćmi i patrzymy, co nam wyszło. I teraz bardzo ważne. Jedną kość możemy przydzielić na jedną kolumnę. Kości możemy kłaść tylko w pomieszczeniach, które są za naszą maszyną drążącą. Jest tylko jeden wyjątek, że jedną kość możemy położyć przed, ale o tyle pól, ile wynosi dana kość. Zaraz to pokażę. I jest taki myk, że jeżeli za każdym razem położymy w jakimś pomieszczeniu białą kość, całą resztę należy przerzucić. Także, dobra, mamy takie wyniki. Teraz każde pomieszczenie jest odpowiedzialne za coś innego. Powiedzmy, że tutaj jest dosyć słaby wybór, dlatego najlepszą moją kość, czyli w tym wypadku szarą piątkę, mogę położyć do pięciu pól od maszyny drążącej. A w ten sposób właśnie powiększymy sobie bazę, dzięki czemu zyskujemy więcej pomieszczeń do robienia akcji. Piąteczkę położę pięć pól dalej. I maszyna drążąca może w fazie pomieszczeń, czyli po tym jak rozłożymy wszystkie kości, poruszyć się do tej kości maksymalnie. Czyli pięć pól, albo gdzieś wcześniej może skończyć swoje drążenie naszej bazy. W momencie, kiedy położymy daną kość, w tej samej kolumnie następuje poruszenie się statku kosmitów. Tak jak na początku powiedziałem, że te kolumny odnoszą się do tych, normalnie byłoby tutaj w prostej linii do góry, czyli o pięć pól porusza się statek z tej kolumny.
Było to dosyć niefortunne poruszenie, ponieważ za każdym razem, gdy statek stanie na danym polu, coś się dzieje. Jak widzicie, tutaj ciemne pole nic, ale już taki biały stateczek tutaj namalowany pokazuje, że porusza nam się cały statek matka. A jak mówiłem wcześniej, dojdzie do pewnego punktu, to przegrywamy automatycznie grę. Następuje akcja poruszenie statku o jedno pole niżej. Ale w momencie, kiedy stawiamy te statki, w fazie przydzielania kości, akcje boczne nie są rozgrywane. Działają one tylko w fazie statku matki, która jest trzecią fazą. Na razie jesteśmy w pierwszej przydzielania kości, czyli położyliśmy kość, statek się ruszył, następnie przydzielamy kolejną. Dobra, czas na drugą kość. Powiedzmy, że przydzielę teraz trójkę do naszego generatora i z drugiej kolumny statek rusza się o trzy pola. Wylądował na czarnym, także pusta przestrzeń, nic się nie dzieje. Teraz powiedzmy, że wezmę białą. Powiedzmy, że przydzielę to tutaj, do tej kolumny, a to jest działko, które sprawia od razu, że statek porusza się o jedno pole mniej. Kładę trójkę, czyli statek w odpowiedniej linii przesuwa się o dwa pola. W tym momencie wylądował na polu, w którym w następnej fazie, czyli w fazie pomieszczeń, jeżeli bym stanął na tym miejscu i oczywiście miał na kości jeden albo więcej, ten statek by eksplodował, czyli został zestrzelony. Na razie nic się nie dzieje. Położyłem białą kość, czyli przerzucamy dwie następne, czyli wszystkie, wszystkie przerzucamy, które nam zostały. Dobra, mamy trójkę i mamy dwójkę. Zostały nam jeszcze tylko dwie kolumny, również tutaj za bardzo nic nie można zrobić, chociaż położę trójkę w tym miejscu. Ten statek przesuwamy o trzy, no i dwójeczka, czyli przesuwamy o jeden, bo tak jak poprzednio, ruch minus jeden. W tym momencie zakończyliśmy fazę kości. Przechodzimy do fazy pomieszczeń. W dowolnej kolejności możemy rozpatrzyć każde z pomieszczeń, gdzie mamy kość. Powiedzmy, że zacznę od buldożera, czyli nasza maszyna drążąca. Przemieszczę ją do końca, o pięć pól. Chcę jak najbardziej powiększyć bazę na samym początku gry. Przesunąłem o pięć pól, ale ruch tej maszyny tu ma narysowane, że kosztuje jedną energię. Opłacamy od razu koszt. Przechodzimy do drugiego pomieszczenia. Następne pomieszczenie to generator, który generuje nam energię. Tylko że tutaj na dole są modyfikatory. Mamy tutaj minus jeden, tu na przykład minus dwa. W momencie przydzielania kości nie wpływa to na ruch danego statku. To dopiero właśnie w fazie pomieszczeń obniża albo powiększa nam wartość tego, co wyszło nam na kości. W tym momencie mamy tutaj dwójkę, czyli o dwa energii zwiększam swój licznik i kość wędruje na bok.
Następnie tutaj nic nie rozpatrujemy, tutaj również nic się nie dzieje. W tym miejscu następuje nalot. Kosztuje to jeden energii. Patrzymy, czy chcemy to zrobić. Oczywiście, że chcemy, no bo akurat jeden statek stoi na takim polu, że możemy go zestrzelić, ale mamy modyfikator. Na kości mamy dwa, czyli moglibyśmy zestrzelić wszystkie statki, gdzie będzie tutaj znak eksplozji, ale z dwójką maksymalnie, czyli tu już byśmy tego nie zestrzelili, tu też, tu by się udało. Ok, wykorzystuję jeden energii, zabieram kość i statek zostaje zestrzelony. Zestrzelony statek ląduje na matce i tam sobie czeka na ostatnią fazę, fazę statku matki. Także skoro o matce mowa, teraz skończyliśmy naszą fazę pomieszczeń, także jest teraz pora na nią. Ona robi trzy kroki. Pierwszy to jest przesuwa się o jedno pole niżej. Przesuwamy ją o pole niżej. Ten statek znajdował się akurat na polu, czyli ląduje na razie na matce. Obniżyliśmy ją o jedno pole i druga rzecz, patrzymy teraz na tę akcję z boku. W tym miejscu akurat nasza maszyna drążąca musi się cofnąć o dwa pola. Wykonane. I trzecia część to jest przydzielanie statków, czyli ich przygotowanie do dalszego ataku. Pierwsze co patrzymy, w której kolumnie nie ma statku, czyli w tej nie ma i w tej nie ma. Tak to wygląda. Normalnie byśmy jeszcze, jeżeli w każdej kolumnie byłby statek, a może to się stać, ponieważ będziemy jeszcze mieli białe statki, wtedy najpierw należy przydzielać wszystkie te różowe czy czerwone statki, dopiero na końcu właśnie białe. No i drugi rząd statków przydzielamy tam, gdzie dany statek jest najdalej, czyli najbliżej naszej bazy. Pierwsza runda jest za nami, przechodzimy dalej, zagramy jeszcze jedną albo dwie, zobaczymy. Czyli pierwsze co, rzucam kośćmi. Takie oto nam wyszły wyniki. No jest troszeczkę szóstek, ale czas zdobyć jakieś punkty. Tu jest bardzo dobre miejsce, w którym mamy modyfikator plus jeden. Przydzielę naszą jedną szarą szóstkę w tym miejscu, czyli mamy o siedem punktów, czyli tak naprawdę w turze pomieszczeń będziemy mogli ruszyć się w końcu na torze badań. Ale oczywiście w tej kolumnie przesuwa się statek o sześć pól i tutaj mamy strzałkę, czyli zmienia swoją kolumnę. Przydzielamy dalej. Kolejna szóstka dam na generatorze. Teraz mamy białą szóstkę, no to chcemy troszeczkę powiększyć bazę. Dam ją w tym miejscu. Oby się udało, ponieważ potrzebujemy bardzo to pomieszczenie. I teraz jest właśnie taka sytuacja, że ten statek zmienił swoją kolumnę, czyli teraz na tej kolumnie mamy dwa. I znowu bardzo niefortunne zagranie, ponieważ aż dwa statki będą się poruszać o sześć pól. Ruszają się jednocześnie, a akcje, jeżeli staną na jakimś polu, wykonujemy od tego, który jest najbliżej matki. Czyli, dobra, ruszamy o sześć pól.
Na strzałeczce, czyli na bok, kolejny również. I nic się nie dzieje. Dobra, tak zostawiamy, ale że położyłem białą kość, muszę przerzucić wszystkie następne. Dobra, tą kość położę w tym miejscu, czyli ten statek poruszy się o jedno pole. Została biała i tak naprawdę tylko jedna kolumna i w tych dwóch miejscach możemy to położyć. Dam tutaj, czyli się ruszam o trzy i zmienia, zmienia tor. Ok. Teraz faza pomieszczeń w dowolnej kolejności. Najpierw przesunę się o sześć pól naszą maszyną drążącą. Kość ściągam. Maszyna się ruszyła, zużyła jeden energii. Teraz szóstka minus jeden, dostajemy pięć energii, wędrujemy na siódemkę. Tutaj nic się nie dzieje, tutaj również nic się nie dzieje. No i teraz zdobywamy nasze punkty, czyli punkty badań. Szóstka plus jeden to jest o siedem, ale kosztuje dwa energii. Dwa energii, czyli jest szóstka, mamy siedem z jednego pomieszczenia, nie możemy rozdzielać tych punktów. W tym momencie poruszamy się na torze badań na szóstkę, zdobyliśmy jeden poziom wyżej. Tutaj nie powiedziałem wam jeszcze jednej rzeczy. Każde miasto ma swoją dodatkową umiejętność, tak to nazwijmy, które zróżnicują każdą rozgrywkę. Akurat Waszyngton ma tutaj takie dodatkowe pole, że przy pierwszym rzucie każdej rundy obróć jedną białą kość na wynik sześć zamiast nią rzucać. Oczywiście nie zrobiłem tego od początku, także pamiętajcie o tych kafelkach. Jak gracie na podstawowym, czyli Roswell, tam nie ma żadnej dodatkowej reguły do gry. I teraz jest faza statku matki. Matka rusza się o jedno pole. Akcja. Ten symbol pokazuje, że jeden biały statek wędruje na matkę. I trzecia część, przygotowanie statków. Na pierwszej i na piątej kolumnie nie ma żadnego statku, czyli powiedzmy ten przygotuje na pierwszej, a biały na piątej. Dobra, czyli skończyliśmy drugą rundę, przechodzimy do trzeciej. Czyli tak jak tutaj mamy teraz na Waszyngtonie napisane, jedną kością nie rzucam, od razu układam ją na szóstkę. Teraz zrobimy taką dosyć mocną akcję, czyli chcę jak najwięcej kości z bardzo dobrymi wynikami wrzucić, abyśmy jak najdalej posunęli się na torze badań. Wrzucę najpierw piątkę szarą na pierwsze pole. Tak jak tutaj mamy taki przypadek, że każe nam zejść na prawy tor, ale już jest statek, nic się nie dzieje. Kolejną piątkę również tutaj wrzucę. Pamiętajcie, że na dole jest koszt, także też będę musiał troszeczkę dodać do jakiegoś generatora. Piątka na drugim torze.
No i teraz naszą białą szóstkę również tu położę. Czyli trzecia kolumna porusza się o sześć. Oczywiście tak nie grajcie, <laughs> ponieważ ja, ja chcę wam tutaj pokazać różne rzeczy, ale to jest dosyć głupie posunięcie, ponieważ widzicie na tej kolumnie aż dwa statki, które poruszą się o sześć, czyli na sto procent zaatakują naszą bazę i stracimy dwa punkty życia. Ale niech będzie. Zobaczycie przynajmniej, jak to działa. Każdy statek, który przeleci i wleci na kafelek miasta, zadaje jedno obrażenie. I zadowolony z tego, że to zrobił, wraca na statek matka. Również to samo wraca, dostajemy kolejne obrażenie. Bardzo zły ruch, ale mocno przynajmniej zapunktujemy. Ok, zostały nam jeszcze dwie kości, chociaż położyłem białą, należy resztę przerzucić. Czwóreczkę damy na generator i jedynkę. Została nam ostatnia tak naprawdę kolumna, a dorzucę sobie tutaj. Dobra, przechodzimy do fazy pomieszczeń. Tutaj będzie grubo, także naszą czwóreczkę minus jeden, czyli zdobywam trzy punkty energii. I teraz dosyć istotna sprawa, bardzo ważna. Żeby wejść na kolejny poziom, potrzebujemy trzy punkty doświadczeń. W tym pomieszczeniu mam jeden plus jeden, czyli mam dwa. Czyli jeżeli miałbym tylko to pomieszczenie, nie mogę przeskoczyć w tym momencie i tak naprawdę akcja jest zmarnowana, ponieważ z jednego pomieszczenia musimy mieć wystarczającą ilość punktów, aby przejść wyżej. Tą akcję zostawię na później, a teraz wykonamy tutaj tą potężną akcję punktowania, zdobywania punktów badań. Ona nas kosztuje aż pięć energii, czyli wracamy na trójeczkę i w tym momencie zdobywamy aż szesnaście punktów. Możemy poruszyć się o trzy, cztery, plus trzy, siedem, osiem, dwanaście, trzynaście i jeszcze tutaj plus trzy, czyli szesnaście, czyli tak naprawdę idealne posunięcie. Przesuwamy nasz znacznik na to miejsce. Bardzo dobry ruch, chociaż nie do końca, bo straciliśmy dwa punkty życia. I w tym momencie te kości idą na bok. Zostało nam ostatnie pomieszczenie, plus dwa i akurat tutaj mamy dwa i przesuwamy o kolejne pole. Runda statku matki porusza się o jedno w dół, statek ląduje na niej. Akurat nie ma tutaj żadnej akcji, także spoko. I następuje przygotowanie statków. Na tych trzech polach są statki, nie ma tylko na tych dwóch.
Czyli na pewno przygotowują się tutaj różowe statki, a biały, który mamy tutaj jeszcze miejsce na trzy, czyli jakbyśmy mieli więcej tak naprawdę i jakiegoś nie da się przygotować, zostaje i czeka na kolejną turę matki. I w tym momencie przygotowuję na tą kolumnę, na której statek jest najdalej, czyli widzimy, że na drugiej tutaj mogę przygotować. Ok, zagramy jeszcze jedną rundę, ponieważ chcę wam pokazać jeszcze akcję robota. Rzucamy naszymi kośćmi. Oczywiście jedna biała zostaje przez tą umiejętność na szóstce. Całkiem niezłe rzuty, czyli tą szóstkę szarą. Tutaj mamy odkrytego robota, czyli przydzielam sobie szóstkę. Ten statek nas atakuje, wraca na matkę, zadaje jedno obrażenie, piąteczkę i kolejna rzecz. Na przykład, jeżeli pomieszczenie składa się z trzech pól, a na przykład będę miał tylko na dwóch, nie mogę go aktywować. Pomieszczenie zawsze musi być pełne, wtedy dopiero możemy je wykorzystać. Czyli w tym wypadku, jak położyłem tutaj na robocie, to już wiemy, że na pewno nie będę mógł wykorzystać tego pomieszczenia, ponieważ ta kolumna już jest zablokowana. Potrzebujemy jednego punktu, punktu badań. Położę tutaj piątkę, szóstka, czyli siedem. Ostatecznie taki będzie wynik tej kości, ale statek porusza się nie patrząc na modyfikatory. Mamy jeszcze dwa puste pola. Piąteczkę na generator. No i trójka nam została tutaj. A żeby za daleko się nie poruszali. Czyli poruszy się o dwa pola. No ale akurat na symbolu matki. Matka się przesuwa o jedno. I przechodzimy do fazy pomieszczeń. Pomieszczenie robotów. Zaczniemy od niego. Mamy tutaj kość, na której mamy sześć. Wymieniamy ją na kość niebieską, która właśnie symbolizuje robota. Również na taką samą wartość. I automatycznie, skoro robimy pomieszczenie robota, możemy przydzielić go do jakiegoś pomieszczenia, w którym będzie dawał nam bonusy i nie musimy usuwać tej kości z planszy, tylko za każdym razem, gdy wykona jakąś akcję, zmniejszamy jego wartość, czyli z sześciu w tym wypadku będzie na pięć. Ok, przydzielę go tutaj, ale obracamy go o czterdzieści pięć stopni, abyśmy wiedzieli, że w tej rundzie nie możemy go wykorzystać. W momencie, gdy go wystawiamy, dopiero w następnej będzie nam dawał, akurat w tym wypadku, energię. Tutaj mamy na polu pięć, ale to nie ma sensu teraz wykorzystywać, ponieważ tutaj mamy sześć plus jeden, czyli siedem. A i za, oczywiście musimy opłacić tutaj energię za wykorzystanie tego pomieszczenia. Potrzebujemy energii, czyli plus cztery.
Wykorzystamy laboratorium. sześć plus jeden to jest siedem, czyli akurat jak widzicie sześć plus jeden to jest siedem. I oczywiście musimy wydać koszt energii. Wykorzystujemy następne, opłacamy koszt pięć. Raz, trzy, to jest cztery. No tutaj już nie podskoczymy wyżej. No i tutaj nic się nie dzieje. Jakby była kolejna runda, nasz robot zostaje w tym miejscu i przydzielamy kości. Kości robotów o tyle są fajne, że nie są brane w limicie kości na rundę, czyli w tej samej kolumnie możemy mieć kolejną kość. I w fazie pomieszczeń, jeżeli wykorzystamy to, czyli w tym wypadku sześć minus jeden o pięć podniesiemy naszą energię, automatycznie obracamy go na piątkę. I tak gra toczy się i toczy do momentu, w którym statek matka doleci tutaj do miejsca, w którym mamy tą czerwoną czachę. Wtedy automatycznie przegrywamy, albo my zdobędziemy tyle punktów badań, że wejdziemy tutaj na sam szczyt i również automatycznie, ale tym razem wygrywamy. Każdą rozgrywkę możemy sobie utrudniać, ponieważ każdy z tych kafelków ma jeszcze drugą stronę, która jest trudniejsza. Czyli tak naprawdę do każdej rozgrywki możemy sobie o jeden poziom podwyższać poziom trudności. W tym wypadku podwyższyłem to o dwa. Poza taką grą, żeby ona się za szybko nie znudziła, a na pewno się nie znudzi, uwierzcie mi, mam już za sobą sporo rozgrywek, jest cała kampania do przejścia, której elementy będziemy mogli później wykorzystać w normalnych rozgrywkach. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu do końca. Napiszcie, co sądzicie, jak się wam podobało. Jeżeli chcecie więcej materiałów takich jak ten, pamiętajcie o pozostawieniu polubienia oraz subskrypcji. A to już tyle w tym filmie. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.